Witam Państwa bardzo serdecznie w programie Onet Opinie. Borys Budka, były minister sprawiedliwości, wiceszef Platformy Obywatelskiej jest moim Państwa gościem. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Przede wszystkim Ślązak, więc chciałbym pana zapytać, co to po śląsku znaczy ciul? Tylko prosiłbym takie wytłumaczenie w miarę cenzuralne, bo dzieci w szkołach mogą nas oglądać.
To zły człowiek, po prostu.
Najdelikatniej pan mówi, bo ja mam taką opinię specjalisty od śląskiej godki, czyli Rafała Adamusa, w Dzienniku Zachodnim powiedział, że to jest wśród śląskich przekleństw najcięższy kaliber. Mogą się państwo domyślać, co to jest. A wy tak mówicie o Wojciechu Kałuży, radnym wybranych z waszych list, który dołączył do PiSu i dzięki temu PiS przejął po wielu latach kontrolę nad regionem śląskim. Nie sądzi pan, że to jest przesada, używanie tego typu określeń?
O, musiałby pan redaktor porozmawiać z tymi ludźmi, którzy w ten sposób nazywają go po tym, jak ich oszukał. dwadzieścia pięć tysięcy osób głosowało nie na Wojciecha Kałużę dlatego, że jest takim świetnym człowiekiem, tylko głosowało dlatego, że podpisał się pod określonymi wartościami. Jeśli ktoś te wartości zdradza dla własnej korzyści, jeśli ktoś oszukuje, jeśli ktoś oszukuje wyborców, to trudno dziwić się tej złości tych ludzi.
Został wicemarszałkiem regionu dzięki temu. Mhm.
To e, oni zorganizowali spotkanie e, takie spontaniczne.
Okej, dobrze.
Ja poprosiłem...
Na którym wyście go, mówiąc najdelikatniej, wyzywali.
Nie, panie redaktorze, e, trzeba być precyzyjnym, na którym poprosiłem o to, by ten napis został ściągnięty, właśnie taki bardzo duży napis.
A Monika Rosa, liderka Nowoczesnej w regionie, używała takich sformułowań.
Pytanie do... Została oszukana podwójnie, bo została oszukana jako osoba, która blisko współpracowała z Wojciechem Kałużą, jako ta, która go rekomendowała, która wierzyła w jego zapewnienia. I ja współczuję Monice i jej się nie dziwię, że użyła mocnego, acz yy, no niestety wulgarnego sformułowania.
Dobrze, wie pan co? Użyję, użyję tego określenia yy, mimo wszystko. A wyście czasem nie szukali takich ciuli, przepraszam, w innych regionach? Chodzi o takich radnych, których moglibyście przeciągnąć na swoją stronę po to, żeby przyjąć kontrolę nad regionem.
Mogę mówić za województwo śląskie. Nie rozmawialiśmy, nie kupowaliśmy radnych.
Dobrze, a ja panu powiem na przykład o województwie łódzkim. Rozmawialiście tam z ludźmi posła PiS Marka Matuszewskiego, yy, bo wy tam potrzebowaliście jednego radnego, żeby przyjąć kontrolę nad tym regionem, więc szukaliście własnych ciuli. Dlaczego zatem ubliżacie Kałuży, jeżeli działaliście dokładnie tak samo?
Raz jeszcze powtórzę, nikt nie działał w ten sposób, że leciał samolotem rządowym, jak minister Dworczyk, co pokazało wczoraj, pokazała jedna ze stacji, samodzielnie tylko po to, żeby rozmawiać i kupować bezpartyjnych samorządowców na Dolnym Śląsku. Nikt nie działał w ten sposób, że ministrowie pisowskiego rządu oferowali intratne posady tylko po to, żeby ktoś zdradził. Nikt nie zaangażował machiny państwowej w korumpowanie polityczne innych działaczy.
Ale chwileczkę, Matuszewskie, ludźmi, ludziom Matuszewskiego, jego radnym w sejmiku w Łodzi oferowaliście stanowiska w zarządzie. Nie przeszkadzało wam w dodatku, to są doniesienia faktu sprzed kilku tygodni, że Matuszewski jest oskarżany o nepotyzm. On ze Zgierza zrobił prywatny folwark. Czy poszukiwaliście swoich ciuli?
Na Śląsku stało się to, co stało w wyniku ordynarnej korupcji politycznej PiSu.
Ale wy tu robiliście to samo, panie ministrze, w, w Łódzkiem.
Natomiast proszę zobaczyć, kto rządzi w województwie łódzkim. Nic mi, nic mi o tym nie wiadomo, natomiast nie znam wszystkich doniesień prasowych.
Bo wam się to nie udało. Kaczyński zawiesił tego posła.
Natomiast raz jeszcze podkreślę. Wojciech Kałuża oszukał dwadzieścia pięć tysięcy wyborców. Wojciech Kałuża zdradził wartości, z którymi szedł do wyborów. Wojciech Kałuża nie poczekał nawet na pierwszą sesję sejmiku, nie powiedział, jakie są jego ambicje, po prostu ordynarnie zdradził, poszedł do konkurencji politycznej, do, która jest na całkowicie innym biegunie politycznym.
Mhm.
Ja się nie dziwię tym ludziom, którzy na niego głosowali, poczuli się oszukani. To nie byli ludzie, którzy mieli jakieś związki z polityką. To była jego nauczycielka, to byli koledzy ze szkoły. Ja tam byłem i widziałem te emocje. Ja apelowałem o jedno, żeby mimo tej złości nie stało się tam coś gorszego, żeby nie przekształciła się ta...
No właśnie, może, może powinniście powstrzymać taką falę.
Udało nam się powstrzymać tą falę agresji, nie doszło do niczego złego, natomiast ja będę zawsze przypominał i będę namawiał tych ludzi, żeby przynajmniej przez okres najbliższego roku, bo wierzę, że na jesieni zmienią się te, te układy sił w Polsce, przypominali panu Wojciechowi Kałuży, że jest zdrajcą swoich wyborców i oszustem wyborczym. I to są te słowa, które moim zdaniem są adekwatne do tej sytuacji. Natomiast proszę wszystkich o nieużywanie wulgaryzmów, nawet jeśli jest to związane z usprawiedliwioną złością, bo nie może się złość w agresję przeradzać.
Panie ministrze, zostajemy na Śląsku. Rok temu w centrum Katowic narodowcy tak symbolicznie powiesili na szubienicach portrety europosłów Platformy, których głosowania nie podobały im się w Europarlamencie. Przy tej okazji powstał, czy punktem wyjścia był reportaż T V N o polskich neonazistach, bo te związki były dość wyraźne między organizatorami tego protestu a środowiskami neonazistowskimi. Wracają postulaty delegalizacji niektórych organizacji, takich jak O N R na przykład. Dlaczego wy zgłaszacie takie postulaty, grupa posłów Platformy? Dlaczego nie zrobiliście tego, kiedy na przykład pan był ministrem? Kiedy w mar- na Marszu Niepodległości w dwa tysiące czternastym roku doszło do zadym, w dwa tysiące jedenastym roku także za waszych rządów doszło do zadym. Pan był ministrem w dwa tysiące piętnastym roku. Mogliście to zdelegalizować.
Nie byłem prokuratorem generalnym, a to te uprawnienia procesowe dają taką możliwość. Z wystąpieniem z takim wnioskiem to raz. A druga rzecz, nigdy nie było z naszej strony żadnego flirtu ze środowiskami narodowymi ekstremistami.
Ale nie mówię o flircie, tylko jeżeli dzisiaj dopominacie się od Ziobry zdelegalizowania tych organizacji, dlaczegoście nie zrobili tego przez lata?
Dopominamy się w tej chwili, bo nigdy nie było takich aktów agresji, nigdy nie było takich y, ekscesów, które miały miejsce.
Marsz Niepodległości w tym roku był akurat w miarę spokojny mimo wszystko.
Ale, mu, ale pan redaktor mówi o paleniu podobizn eurodeputowanych.
Tak. Wieszaniu na szubienicach.
Co się dzieje? Mamy tego Rybaka, mamy Międlara, mamy tych wszystkich, z którym, którzy dziękują rządowi PiS, dziękują na przykład panu Ziobro czy panu Jakiemu za to, że są takimi fajnymi ministrami, wznoszą toasty.
ponieważ wobec nich albo są postępowania umarzane, albo tak jak w przypadku Rybaka, prokuratura, którą kieruje Ziobro,
To jest człowiek, który spalił kukłę Żyda we Wrocławiu, tak.
który dostał karę bezwzględnego pozbawienia wolności i prokurator, który podlega panu Zbigniewowi Ziobro, składał apelację na jego korzyść.
Zmieni...
I tak, dlatego ta sytuacja jest diametralnie różna. Nigdy za czasów rządów Platformy Obywatelskiej i P S L u nie doszłoby do tego, żeby ktokolwiek, kto ma wpływ na działania prokuratury, żądał złagodzenia kary dla antysemity.
Panie ministrze, a pańska, pańska siostra działa jeszcze w Ruchu Narodowym?
I to jest ta różnica. Na szczęście nie.
Ona kandydowała w dwa tysiące czternastym roku z listy Ruchu Narodowego.
Ma... Młoda osoba nie działa w polityce. Smutno, że, że dała się nabrać na niektóre hasła, natomiast na szczęście ten, ta jej przygoda z Ruchem Narodowym się skończyła.
Bo ona działała w organizacji Białe Orły, a to między innymi ta organizacja odpowiada za wieszanie portretów europosłów pańskiej partii.
Nigdy nie była w Ruchu Narodowym. Na szczęście już nie działa od kilku lat. Także cieszę się, że, że te, tej młodzieńcze aspiracje, znaczy fascynacje się skończyły.
Pana rodzina jest mocno upolityczniona, ojciec działa w P S L u, więc mam od razu pytanie, czy Polskie Stronnictwo Ludowe będzie startować w dużej koalicji takiej antypisowskiej w wyborach europejskich albo parlamentarnych z wami, czy z Nowoczesną?
To będzie, jeśli coś, koalicja proeuropejska w wyborach europejskich.
A ja mam wrażenie, że jednak głównie antypisowska.
Nie, wybory europejskie to będzie wielkie starcie tych, którzy chcą Europy współpracującej, Europy, która rozszerza się na kolejne elementy tej współpracy, Europy równych szans z populistami.
No dobrze, ale czy, P, czy P S L pasuje do takiej układanki?
Oczywiście jesteśmy w Europejskiej Partii Ludowej.
Czyli w tej międzynarodówce razem w Europarlamencie.
Współdziałamy, współdziałamy z największymi ugrupowaniami w krajach Europy, w krajach Unii Europejskiej. P S L jest naszym naturalnym partnerem. Przypomnę, że na szczęście PiS jest zmarginalizowany i występuje we frakcji, która praktycznie nie będzie istniała, ponieważ Wielka Brytania po Brexicie będzie, więc
Ale Nowoczesna też występuje we frakcji, która jest marginalna, we frakcji liberałów.
liczę, że, liczę, że Nowoczesna będzie, członkowie Nowoczesnej zdecydują się na pójście z naszej listy, z listy Europejskiej Partii Ludowej, że być może zmienią trochę tą orientację w Europarlamencie.
No dobrze, a, a jak pański ojciec odnalazłby się na listach z ludźmi z Nowoczesnej, którzy popierają liber, libera...
Mój ojciec nie będzie kandydował do...
No dobrze, ale będzie, będzie działał w kampanii na pewno, prawda? Na listach z ludźmi, którzy popierają liberalizację ustawy antyaborcyjnej, którzy mają ultraliberalne poglądy na gospodarkę. Jak to się ma kleić? Jaki ma być wspólny program takiego bloku?
O, przede wszystkim mamy wartości, na których możemy opierać swój wspólny pro...
Czyli antypis.
Nie, to jest Polska zdecentralizowana, to jest Polska europejska, to jest Polska praworządna, to jest Polska równych szans, to jest Polska, w której jednostka znaczy więcej, aniżeli te, to mityczne państwo, któremu PiS próbuje podporządkować wszystkie cele. Natomiast my możemy spierać się o szczegóły, ale o to, czy w Polsce ktoś będzie chciał zliberalizować prawo aborcyjne, to czy ktoś będzie chciał w tej czy innej formule na przykład kwestie związków partnerskich, o tym można dyskutować, o, to można robić dopiero jeśli odsunie się tą złą władzę, bo co nam grozi w tej chwili?
Ale,
W tej chwili nam grozi zaostrzenie prawa aborcyjnego, w tej chwili grozi nam, grozi nam w cudzysłowie repolonizacja mediów, grozi nam to, że Nowogrodzka za pośrednictwem spółek Skarbu Państwa będzie kupowała niektóre aktywa, że niedługo nie będzie kolejnego niezależnego radia, tylko przejmą to ludzie PiSu.
ale wie pan co, rozumiem, ale to są argumenty, których używacie, używacie w dyskusjach z P S L-em, tak? Z szefostwem P S L-u. W jakim kierunku oni pójdą pańskim zdaniem? Jaka tam opcja wygrywa?
Są, wiemy, wiemy doskonale, że na razie tam jest pół na pół.
Bo są dwie możliwości, albo idą, albo nie.
Ja wierzę, że wygra opcja naturalna, czyli wspólnych list do Europarlamentu jako Europejska Partia Ludowa. Pod jakim szyldem to jeszcze jest kwestia wtórna.
Mhm.
Natomiast to są ludzie racjonalni, to znaczy P S L ma czterech eurodeputowanych, oni współdziałają z nami, jesteśmy w jednej frakcji i dla mnie to jest rzecz akurat bardzo naturalna.
A, a co się stanie z Nowoczesną? Bo ja mam wrażenie, że tam y, poza ogromnymi długami, y, konfliktami po odejściu y, pana radnego Kałuży, y, są jeszcze konflikty dotyczące tego, jak blisko współpracować z Platformą, czy tworzyć wspólny klub. Jest bardzo poważny konflikt między Kamilą Gasiuk-Pihowicz, szefową y, klubu, a szefową partii Katarzyną Lubnauer. Czy ta Nowoczesna to jest jeszcze jakaś wartość dodana dla was?
To są bardzo fajni ludzie, to są ludzie, z którymi my od trzech lat współpracujemy, ale to jest najlepszy przykład tego, jak my od trzech lat z Kamilą Gasiuk-Pihowicz współdziałamy razem na, na, na forum walki o praworządność.
No ale pytam też politycznie, no to nie chodzi o to, czy wy ich lubicie, prawda? Państwo we dwoje współdziałają, to prawda. W sprawach sądów. Okej, ale czy, czy, czy jest potrzebny wspólny klub?
I to ta jest potrzebny wspólny, jest potrzebny wspólny klub.
Czy składacie taką ofertę?
Wielokrotnie podkreślaliśmy, że to jest pierwszy etap Koalicja Obywatelska. Mamy wspólne kluby w radach gmin, w radach powiatów, w sejmikach województw. Tam są kluby Koalicji Obywatelskiej, więc dlaczego nie rozszerzyć tego na Sejm?
No to o co walczy Katarzyna Lubnauer, nie chcąc y, łączyć się z wami, y, chcąc zachować własny szyld?
Na... To jest być, być może trochę inna wizja, natomiast ja wierzę w to, że
A być może chodzi o, o to, że walczy o stanowiska jakieś w przyszłości.
Znaczy, pytanie do Katarzyny Lubnauer. Ja widzę tą wielką ewolucję w poglądach wielu osób z, z Nowoczesnej. Wiedzą, że przeciwnik polityczny jest z innej strony, że, te, że wyborcy od nas domagają się ścisłej współpracy. Ja pamiętam te lipcowe demonstracje w dwa tysiące szesnastym roku w sprawie sądów, to co wówczas się działo, w dwa tysiące siedemnastym, to co wówczas się działo i jak ludzie skandowali zjednoczona opozycja.
W sprawie sądów.
I to jest oczywiste, że wyborcy zarówno Nowoczesnej, jak i Platformy oczekują ścisłej współpracy. Razem potrafiliśmy w wielu sejmikach doprowadzić do tego, że mamy większość.
A wy oferujecie, a wy oferujecie dobre miejsca na listach wyborczych do parlamentu tym obecnym posłom Nowoczesnej, nawet tym, którzy kiedyś z Platformy uciekali do Nowoczesnej?
My przede wszystkim oferujemy dobry zespół do współpracę i programową, ale również, ale również miejsca na listach.
A, panie ministrze, to jest trochę mowa trawa.
Natomiast my nie rozmawiamy o konkretnych miejscach. Ja jestem tego najlepszym przykładem, że można do parlamentu wejść z jedenastego miejsca, mając przed sobą pięciu parlamentarzystów, bo nikt o tym nie pamięta, ale w dwa tysiące jedenastym roku w okręgu gliwickim startowałem na jedenastym miejscu i zdobyłem piąty wynik, więc to nie jest tak, że każdy ma mieć tą mityczną jedynkę.
Panie ministrze,
Natomiast każdy musi być w zespole i mieć realne szanse na uzyskanie mandatu.
wracamy, na, wracamy w takim razie na Śląsk na koniec. W Katowicach trwa szczyt klimatyczny C O P dwadzieścia cztery. Na prezydenta sypią się gromy za to, że ze strony głównie środowisk ekologicznych i lewicowych za to, że mówi dość otwarcie, że Polska z węgla nie zrezygnuje, a Platforma milczy.
Czy prezydent Andrzej Duda kolejny raz mija się z prawdą? Jeśli mówi, że Polska ma zasoby węgla na dwieście lat, to albo jest...
No, na kilkadziesiąt lat, mówią eksperci.
Ale nie, no to jest, panie, panie redaktorze, ma dwadzieścia pięć do pięćdziesięciu maksymalnie, ale przede wszystkim to jest niestety kolejny raz, gdy na potrzeby polityki wewnętrznej, tej narracji, którą widzieliśmy wczoraj w Brzeszczach, rujnujemy politykę zagraniczną, bo jeżeli ktoś organizuje C O P, szczyt klimatyczny i tak naprawdę jedynym przesłaniem, które, be, które po nim zostanie, to będzie bronimy węgla, no to to jest, to jest jed...
Nie ma na dwieście lat. To wygląda, wygląda na to, że prezydent przesadził. Bronimy węgla. No dobrze, ale wie pan, ja pytam pana jako wiceszefa Platformy, śląskiego posła tej partii. Bronicie węgla czy nie bronicie węgla?
Nie da się w dłuższej perspektywie wybronić polityki, która jest nieefektywna. To, co zrobił PiS, skutkuje tym, że w ciągu następnego roku będą podwyżki dla budżetów domowych około dwadzieścia do trzydziestu procent energii.
Ale co pan ma na myśli w tej chwili?
Myślę, brak polityki energetycznej. Panie redaktorze, jeżeli ktoś próbuje inwestować w sektor energetyczny bazując na węglu, to to jest studnia bez dna. Ktoś za to musi zapłacić. siedemdziesięcioprocentowe podwyżki energii dla samorządów, dla przedsiębiorców mogą oznaczać wielkie podwyżki dla, dla każdego z nas.
Kamyczek do, na, wie pan co? Dobrze, kamyczek na koniec do, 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 do pana podwórka. Nie ma pan wrażenia jako Ślązak i wiceszef Platformy, że przez osiem lat nie zrobiliście nic, żeby tę branżę zrestrukturyzować? Ja pamiętam, przypomniałem sobie taki cytat z taśm u Sowy. Wicepremier Bieńkowska, także polityczka ze Śląska, mówiła tak. Prawda jest taka, że właściciel, czyli Ministerstwo Gospodarki, generalnie w D, kolejny wulgaryzm, miało całe górnictwo przez siedem lat. Były pieniądze, oni pili lulki, palili swoich ludzi, poobstawiali. Sam wiesz, ile zarabiali. Nagle pierdyknęło. Ona mówi o tym, że były protesty e, sektora górniczego, kiedy pan był ministrem zarządów Ewy Kopacz. Nic nie zrobiliście z tym górnictwem.
Jeżeli dojdzie do tego, co mam nadzieję będzie za rok, czyli będziemy w Polsce współrządzić, to będę apelował o to, żeby resort gospodarki o, o, i górnictwo, energetykę, żeby za to zabrali się ludzie, którzy będą bardziej kompetentni niż było to w przeszłości, którzy nie będą bali się podejmować decyzji strategicznych, dobrych dla polskiej gospodarki i również dla polskich obywateli. W górnictwie, w górnictwie można było zrobić więcej.
Ale przez siedem lat się nie udało?
Nie chcę zwalać na, na współkoalicjanta wówczas, ale wiemy, czyj był, wiemy, czyj był resort gospodarki.
Bo to w dużej mierze P S L rządził, tak.
Podjęto takie, a nie inne decyzje. My musimy pa- patrzeć w przyszłość.
A mimo to patrzycie życzliwie na P S L jako wspólnego koalicjanta, mimo że przez siedem lat w górnictwie nie zrobił nic.
Nie zrobiono wystarczająco dużo, Zrobi- były pewne zmiany, udało się z, zmienić to górnictwo w sposób bardziej efektywny, ale nie udało się doprowadzić do tego, że zmniejszono na przykład kwestie związane z nierentownością niektórych zakładów.
To prawda.
Tymczasem PiS zamknął już osiem kopalni w, czy osiem wyrobisk górniczych, ale pompuje pieniądze w nieefektywne bloki energetyczne. Jeżeli buduje się Ostrołękę, która wiadomo, że nie będzie efektywna, jeśli zamiast ośmiu tysięcy godzin pracy elektrowni w Polsce średnia to dwa do trzech tysięcy, to to pokazuje, że to jest studnia bez dna w, w obecnej, w obecnej perspektywie.
To, to na koniec, bo się trochę tym interesowałem. Gdybyście realizowali swój program budowy elektrowni atomowej, to ona powinna być już tak naprawdę wznoszona. Do dzisiaj tej elektrowni nie ma. To także jest jeden z kłopotów polskiej energetyki, panie ministrze.
Polityka energetyczna musi ulec bardzo poważnej zmianie, natomiast żeby to zrobić, nie mogą rządzić populiści, bo zamiast polityki energetycznej mamy fajerwerki ze strony prezydenta,
I tak byśmy sobie porozmawiali, bo bym powinien panu odpowiedzieć, że przez siedem lat według waszych definicji nie rządzili populiści, a nie zrobiliście zbyt wiele.
ale panie redaktorze, pan doskonale wie, kto rządzi od trzech lat w Polsce. Jeżeli wczoraj w jednym miejscu prezydent Andrzej Duda mówi o tym, że będziemy opierać gospodarkę na węglu, premier Morawiecki mówi, że odchodzimy od węgla, to to pokazuje totalną klapę polityki energetycznej ze strony obecnej ekipy.
A premier Morawiecki mówi, że odchodzimy od węgla.
Bo przypomnę, że zarówno prezydent Andrzej Duda, jak i pan premier Morawiecki to jest to samo, ten sam projekt polityczny. Tam nie ma pomysłu na polską energetykę.
Ale, ale trochę inne wybory. Szanowni Państwo, Borys Budka, śląski poseł yy, Platformy Obywatelskiej, wiceszef tej partii, był moim Państwa gościem. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.